Sponsorem programu jest firma Metapack, technologia IT, dzięki której Twoje zakupy online docierają tam, gdzie trzeba. www.poznajmetapack.com.
Witamy serdecznie w naszym pięknym, klimatyzowanym studio, gdzie nie tylko słońce, ale też mili goście. Mówiąc szczerze, tylko takich wpuszczamy na nasz taras, a wy też możecie do nas podejść. Przypominam, że jesteśmy u stóp Zielonogórskiego Ratusza. Tutaj jest nasze studio radiowo-telewizyjne, bo jesteśmy nie tylko radiem, ale również telewizją. Polecamy się do oglądania i podglądania najprościej na www.wzielonej.pl/tv. Link znajdziecie na naszym radiowym Facebooku, a ci, którzy odbierają odpowiednią kablówkę w mieście, znajdą nas w swoich telewizorach. A tutaj mogą znaleźć się trzech muszkieterów, <laughs> z czego dwóch pochodzi z firmy Metapack. Cezary Hensel, dzień dobry.
Dzień dobry.
Software Engineer, dobrze cię?
Dokładnie, dokładnie.
Dobrze, zapowiedziałem. I Patryk Pospiech, Software Engineer, czyli praktycznie to samo.
Tak, bardzo mi miło.
Rozmawiamy sobie o Metapacku w czasie winobrania. Temat bliski nam, no bo w dobie nie tylko pandemii, ale tak w ogóle zakupy przez internet stały się bardzo popularne i o tym sobie rozmawiamy, ale żeby ktoś mógł to robić, żeby nasze paczki mogły bezpiecznie docierać, ktoś musi o to zadbać, musi zadbać zespół ludzi, którzy tym się zajmują i ze sobą współpracują. Krótko mówiąc, czasami w redakcji bardzo mnie tutaj denerwują i czasami sobie myślę, żeby rzucić to wszystko i kupić sobie Bieszczady, ale że mnie nie stać, no to może zatrudnić się w Metapacku. Bo jednak coraz więcej osób skupiacie u siebie w pracy i powiedzcie, co takiego dobrego płynie z tego, że pracuje się w Metapacku?
Co dobrego płynie? No przede wszystkim nowe technologie. To jest taki temat, powiedzmy sobie wprost, na topie. Każdy chce robić coś innego, dzień w dzień. Generalnie praca ma to do siebie, że wpadamy w pewną rutynę. No my nie możemy się na to skarżyć. Codziennie robimy coś innego, dokładnie.
Zawsze coś się dzieje, coś nowego, tak? A niektórzy sobie właśnie cenią ten taki ciszę i spokój, że ja wiem, co mnie czeka w pracy, a nie, że idę i nie wiem, co mnie czeka, więc to jest takie dwubiegunowe.
Co kto lubi? Generalnie no my osobiście lubimy robić ciągle nowe rzeczy. Pewnie może to nie jest dzień w dzień, aczkolwiek no też co więcej można powiedzieć?
Mhm.
Współpracujemy z...
Pytanie, czy jak rozmawiacie ze swoimi znajomymi, tak?
Aha.
Bo przecież macie znajomych, spotykacie się, zachowujecie się jak normalni ludzie, na małe co nieco.
Ciężko.
I tak i pada pytanie, co tam u was, co tam u ciebie w robocie? Czy w momencie, gdy opowiadacie o tej w cudzysłowie robocie, oni mówią, o, a może byś mnie tam nie wkręcił do was?
Tak, zawsze pada pytanie, co to jest chmura? To jest pierwsze pytanie.
Mhm.
I też pada pytanie, jak możemy się do was dostać, tak? Też pada takie pytanie. I tutaj myślę, że możemy spokojnie, płynnie przejść do tematu Summer Academy.
Summer Academy jest to taki cykl.
Brzmi dobrze, zachęcająco.
Tak, jest to cykl spotkań, które trwają przez cały miesiąc kalendarzowy. Dzień w dzień, w dni robocze przez 8 godzin spotykamy się w siedzibie firmy i tworzymy coś. Co to jest? Decydujemy jeszcze przed Summer Academy. Generalnie jest to jakaś aplikacja, którą budujemy od samych fundamentów. My, pracownicy Metapack, występujemy w roli takich mentorów, nauczycieli.
No i ty występowałeś w takiej właśnie roli, bo twoja droga wyglądała tak, że no, przeszedłeś drogę rekrutacyjną, potem znalazłeś się na Summer Academy, a na tej Summer Academy pojawił się twój kolega Patryk.
Tak. Tak, dokładnie. Na samym początku byłem jakby jako uczestnik. Na tyle mi się to spodobało, że postanowiłem spróbować być tym mentorem, tym nauczycielem w kolejnym roku. Udało się, od wtedy co roku jestem tym nauczycielem. Co ciekawe, moje pierwsze wystąpienie jako prowadzącego na Summer Academy spotkało się z wizytą Patryka w firmie jako uczestnika. Tam się poznaliśmy. No i tak jak wspominałem, no, polega to generalnie na tym, że tworzymy coś od zera, od fundamentów. Co więcej, tworzymy to w chmurze. Tak jak wspominałem.
No to teraz to pytanie, tak jak powiedziałeś, o co pytają znajomi, co to jest chmura? I nie mówimy tutaj o materiałach niedozwolonych, prawda?
Tak, dokładnie. Generalnie, jeżeli chodzi o chmurę, to jest to po prostu jakiś komputer, gdzieś tam, nawet dokładnie nie wiemy gdzie, który robi generalnie lepiej to, co mógł zrobić nasz komputer, a konkretnie chodzi o uruchamianie naszych systemów. Co daje nam chmura? Tak naprawdę daje nam przede wszystkim niezawodność, jest zawsze dostępna, szybka. Co więcej, my nie musimy się przejmować tym, że ona przestanie działać, bo to jakby nie jest nasze zobowiązanie, dzięki czemu my jako programiści możemy się skupić na programowaniu, czyli na tym, na czym znamy się najlepiej.
No dobrze, chciałbym, żebyś spróbował, skoro jesteś mentorem, który sprawił, że Patrykowi się chce, bo o tym też rozmawialiśmy, <laughs> żeby pracować w Metapacku, to takim warunkiem jest, człowiekowi musi się chcieć, prawda? A w polskim narodzie z tym chceniem to bywa różnie.
Tak, tak.
Co on takiego ci powiedział, co ci zrobił, nie wiem, co tam się odbywało, bo mnie przy tym nie było, że tobie się chce i zostałeś w Metapacku i dumnie nosisz ten, jak na tę pogodę, zupełnie nieodpowiednią polówkę.
Wydaje mi się, że mentorzy zarazili nie tylko Czarek, ale ogólnie mentorzy zarazili mnie pasją do tego, żeby poznawać te technologie, żeby się rozwijać i żeby budować coś, z czym się spotykamy na co dzień.
No co on takiego ci powiedział, tak konkretnie?
<laughs> Programowanie jest super.
Że zadzwoniłeś do dziewczyny, kochanie, będę robił w Metapacku.
<laughs> <laughs> To, że chciałem zostać programistą, dziewczyna wiedziała już dużo wcześniej.
Mhm.
Niestety.
Niestety?
<laughs> No, będzie tego mówił o technologii, nie będzie wyjść na randki, no przecież to jak, tylko będzie klikał w ten komputer,
Mhm.
<laughs> Tak.
Mhm.
nikt nie będzie go rozumiał. <laughs> <laughs> Czy może być gorzej? No, generalnie fakt jest taki, że no to pochłania, tak? To wciąga. Ja osobiście, jeszcze będąc w technikum, zastanawiałem się, jak to może być interesujące. Po prostu no, piszemy coś na tym ekranie, coś tam się niby dzieje, ale to co to działa, nie działa?
A można to porównać trochę do grania na komputerze? Jest to jakaś pochodna tego, że jak ktoś lubi parać się czymkolwiek, co daje nam komputer, to...
A to jest bardzo częste porównanie, że
Bo mam sąsiada takiego, ma syna 15-letniego, on wiecznie tłucze w gry. I tak sobie myślę, żeby może zrobić coś pożytecznego i tak
wiele osób idzie właśnie do pracy i mówią, no ci programiści mają fajnie, bo oni ciągle przy tym komputerze grają w gry.
ciągle sobie klikają, tak.
No <laughs> ciągle coś tam klikają.
No.
Niestety w gry nie gramy, ale szczerze mówiąc, jak miałbym wybierać granie w grę przez 8 godzin dziennie czy programowanie, wybrałbym programowanie.
To jest ciekawsze.
To po prostu rozwijające, ciągle robimy coś nowego, no
Ale żeby nie było, że wy ciągle siedzicie przy tych komputerach, wy się spotykacie. Są takie cykliczne spotkania. Co tydzień, co kwartał, prawda, Patryk?
jak najbardziej. Tak.
Są takie spotkania.
Tak, mamy spotkania kwartalne, mamy integrację nawet 2 razy w roku.
Integracje szczególnie mnie interesują. Jak wyglądają integracje w Metapacku?
Są zabawne, mamy tam różne atrakcje, jest DJ, są jakieś dmuchańce i dużo innych ciekawych rzeczy, także naprawdę bardzo fajnie.
Imprezy firmowe, ważne, że są. Co jaki czas?
Spotkania kwartalne jeszcze przed pandemią odbywały się oczywiście 4 razy do roku i potem
To na bogato bym powiedział. Na bogato, 4 razy do roku.
4 razy w roku. Spotkania takie integracyjne 2 razy w roku i tam gromadzili się tak naprawdę wszyscy pracownicy. Pomimo tego mamy też spotkania zespołowe. Firma funduje nam budżet na to, żebyśmy razem z zespołem mogli się zintegrować, co jest też bardzo miłe.
Ja mam nadzieję, że szefostwo słyszy to. Słyszycie, jak dbają w innych firmach o pracowników. 4 razy w roku i oprócz tego jeszcze
Polecamy.
Powiedz, że więcej.
po drodze, tak?
<laughs> Jednak to było 14 razy w roku.
<laughs> Dokładnie.
Tak, dlatego tutaj warto powiedzieć, że praca to w Metapacku to nie tylko pracujemy, my tutaj też tworzymy pewnego rodzaju społeczność, tak?
No ja wiem, jak wy się tak spotykacie na tych imprezach integracyjnych, to jeszcze sporo dzieci może z tego być.
Grają w gry, się spotykają, no i tyle. <laughs>
No dobrze, myślę, że gro osób nas słuchających, tudzież oglądających są zainteresowane. Oczywiście to jest temat niewyczerpalny, więc gdyby ktoś chciał więcej informacji zdobyć, gdzie się zgłosić, gdzie was spotkać, oprócz tego, że może przyjść teraz na nasz dach i porozmawiać. Tak na co dzień. Jaka jest droga dostania się do Metapacku?
No generalnie od czasów...
Gdzie mam przyjść i złożyć te papiery po prostu?
Aha, bo jeżeli chodzi o drogę, to wstajemy z łóżka, metr dalej mamy biurko i pracujemy. Jeżeli chodzi o to, gdzie można przyjść, żeby się z nami spotkać, polóweczkę na przykład, siedziba firmy jest na Kostrzyńskiej, na strefie przemysłowej, obok Makro, wszyscy pewnie będą wiedzieć.
No żeby dostać taką polóweczkę po prostu. No. Mhm.
No cóż, my zapraszamy, zawsze jesteśmy otwarci.
Co tu więcej powiedzieć?
Czuję się zaproszony, pięknie wam dziękuję. Jeszcze kilka takich zaognionych momentów w redakcji. Tak, <laughs> ja już mam kolegów w Metapacku, także <laughs> polecam się. Chłopaki, pięknie wam dziękuję. Rozumiem, że macie jednak mimo tego trochę czasu, żeby oderwać się od komputerów i skorzystać z winobrania.
Jak najbardziej.
Tak?
Mamy dzisiaj to w planach, także
To co? Idziemy na diabelski młyn, co?
idziemy.
Idziemy się pokręcić. Wszystkiego dobrego.
<laughs> Dzięki.
Moi koledzy, już mogę tak o nich powiedzieć, Cezary Hensel i Patryk Pośpiech byli moimi gośćmi Metapack, wciąż obecny na fali 96 FM i w naszej telewizji Index TV. Dobrego winobrania życzę.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Sponsorem programu była firma Metapack, technologia IT, dzięki której Twoje zakupy online docierają tam, gdzie trzeba. www.poznajmetapack.com.